Cześć, nazywam się Mikołaj, jestem szefem Airbike'a, po godzinach królem rowerów. Coraz mniej jestem po godzinach, bo jak wiecie, czasy są coraz bardziej nieciekawe, gospodarka stoi na dębowo, pandemia czai się za rogiem i tak naprawdę nikt z nas nie wie, na czym stoi. Dziwne czasy wymagają dziwnych rozwiązań. Spodziewałbym się tak naprawdę, że prędzej piekło zamarznie, niż wydarzy się coś takiego. A jednak zaczynamy współpracę z Decathlonem. Dobrze słyszycie. Takie rowery między innymi jak ten, Triban 520, będą od dzisiaj dostępne pilotażowo w jednym z naszych sklepów w Wilanowie. No i to tyle w kwestiach politycznych, a przejdźmy może do rowerów, bo na tym znam się lepiej. Triban 520 jest to szosa o w miarę wygodnej geometrii, tak zwany endurance, jak to mawiają w środowisku. Oparty jest na prostej aluminiowej ramie, ale wyposażonej w karbonowy widelec zapewniający pewien komfort jazdy. Dostępny jest w kilku rozmiarach ramy, w zasadzie w pełnej rozmiarówce, bo jest od XS do XL. Oczywiście jesteśmy przyzwyczajeni do numeracji w centymetrach, więc my to sobie pewnie po naszemu przemierzymy, ale ogólnie rower na pierwszy rzut oka robi całkiem schludne wrażenie. Kosztuje 3499 zł, czyli jak na rower szosowy relatywnie niedużo, jest w zasadzie w dolnej granicy cen rynkowych. Jednym z najtańszych rowerów. I tu zaczyna być ciekawie, bo jak jego cenę zestawimy z hamulcami tarczowymi, to jest taki ciekawy model mechaniczno-hydrauliczny, to znaczy poczynając od manetek mamy mechanikę i leci tutaj lineczka, zewnętrzne prowadzenie, aż do momentu, kiedy przy samym hamulcu zamienia to się w tłoczek hydrauliczny w tym miejscu i już sam hamulec mamy hydrauliczny. Szczerze chyba wolałbym mieć tutaj mechaniczne w pełni awidy, które w ogóle wyeliminowałyby płyn hydrauliczny. No ale takie hamulce wedle tego, co pisze producent, są bardziej skuteczne i mają progresywną charakterystykę, co znaczy, że im mocniej naciśniecie, tym jakby geometrycznie rośnie siła hamowania, bo oczywiście im mocniej naciskacie, tym mocniej hamuje, ale to chodzi o to, że jak naciśniecie z siłą 1, macie hamowanie 1, a jak naciśniecie z siłą 2, to hamowanie jest na przykład z siłą 3 albo 4, czyli rośnie szybciej niż siła nacisku na klamkę. Przynajmniej w teorii. Napęd, tak jak powiedziałem, 11-biegowy, oparty o przerzutkę 105 z tyłu i z przodu, R7000, takie same manetki pod mechanikę, czyli mechaniczne hamulce linkowe i mechaniczna zmiana przełożeń na linkę, a z przodu międzygrupowa korba, jest to pewnie RS510. Tu akurat mamy rozmiar M i korbę w długości 172,5. To jest model testowy, jak widać już troszeczkę potestowany. Korba jest z zębatkami 50-34, czyli standardowo przerzutka tył, długi wózek. Co ciekawe, to koła oczywiście pod hamulec tarczowy, wyposażone w fabryczne opony Btwina, czyli robione dla Decathlonu. Jest to model Triban Protect, co może wskazywać na wkładkę antyprzebiciową w rozmiarze 700 na 28, ale ta rama wedle producenta przyjmie opony aż do 36 mm, czyli całkiem grube opony, czyli można zaryzykować twierdzenie, że przy tej geometrii ramy, wyposażeniu w inserty pod montaż bagażnika, błotników zarówno z przodu, jak i z tyłu i prześwicie do opon 36 mm, to w zasadzie możemy go sobie przerobić na prostego gravela. Pozostałe komponenty, aha, to co warte wspomnienia, to rama, mostek i kierownica w tym Btwinie mają dożywotnią gwarancję. To dość budujące, szczególnie przy ramie, no bo wiadomo, że kierownica prędzej lub później się zużyje i aluminiową co jakiś czas warto wymienić. No ale ramy raczej prewencyjnie nie wymieniamy, także dożywotnia gwarancja to fajna rzecz. Mostek, kierownica oczywiście aluminiowe, fabryczne Btwina, również aluminiowa jest sztyca, na jedną śrubę, proste siodło Btwina na stalowych prętach. Aha, bo zacząłem o kołach. Koła są w systemie tubeless ready, czyli po założeniu wentyli tubelessowych i opon tubeless ready możemy zalać je mlekiem i uzyskać rower na oponach tubeless, co już jest w ogóle bardzo ciekawe samo w sobie. Tak jak mówiłem wcześniej, w pełni zewnętrzne prowadzenie linek. Niestety, jeżeli uzyskujemy atrakcyjną cenę produktu, to oszczędności trzeba już szukać wszędzie i między innymi rama musi być w miarę prosta w wykonaniu, także tutaj jak widzicie wszystkie linki lecą po zewnątrz, brzydko mówiąc. Także co jakiś czas czeka nas konserwacja tutaj tych cięgien, ewentualnie wymiana odcinków pancerza, żeby to utrzymać w sprawności. Jedna ciekawostka odnośnie ramy, tak jak już mówiłem, tutaj są pewne kompromisy, jak właśnie zewnętrzne prowadzenie linek, a kolejna różnica pomiędzy taką rekreacyjną szosą, a troszeczkę bardziej zaawansowanymi modelami, bardziej wyczynowymi, jest taka, że ta rama nie posiada homologacji UCI. Także jest to przykład na to, że można poczynić pewne oszczędności, rezygnując z tak naprawdę niepotrzebnego w rowerze rekreacyjnym certyfikatu homologacji, która podnosiłaby cenę tej maszyny. No gdzie jeszcze da się odczuć cena tego roweru?
No na pewno da się odczuć na wadze. Także to, co mamy do zrobienia, to zważenie tej maszyny. Pach. Pamiętajcie, cena 3499. Osprzęt prawie pełny Shimano 105 z wyjątkiem korby i hamulców. I waga pokazała z pedałami 10 830. No ultra lekko nie jest, to trzeba przyznać, ale tak jak powiedziałem, coś za coś jest kompromis, ale za to jest lepszy osprzęt. Możemy jeszcze zakręcić tylnym kołem, żeby sobie zobaczyć, jak cyka piasta, coś co wszyscy zawsze lubią. O, cyka raczej cicho. Podsumowując, dobra maszyna na początek. Raczej nie jest to model rozwojowy, który kupimy z myślą o tym, żeby go potem rozbudowywać, zmieniać w nim jakieś komponenty na znacznie lepsze. To jest raczej model na początek. Dla kogoś, kto chce spróbować swojej przygody z szosą, nie wydawać za dużo kasy, a dostać kompletny rower, który posłuży mu kilka sezonów, to myślę, że spokojnie na 2-3 sezony intensywnej eksploatacji ten model się nadaje. Dodatkowo zapewnia dużą uniwersalność, bo możemy zamontować błotniki, bagażnik, szersze opony, uzyskać z niego gravela czy rower backpackingowy budżetowy. No i tyle o nim. Podsumowując, tak jak powiedziałem, nawiązujemy współpracę z Decathlonem. Oni mają swoje sklepy w tej chwili zamknięte, być może to się zmieni. Ale ponieważ nie wszystko da się kupić online, to część ich oferty wybraną możecie fizycznie obejrzeć i kupić w naszym sklepie w Wilanowie. Mamy wybrane modele rowerów, tanie modele MTB, tam za 1300-1800 zł dla dzieciaków głównie. Mamy właśnie podstawowy taki model szosowy dla kogoś, kto chce swojej przygody z szosą spróbować. Mamy też w ofercie prawie wszystkie hulajnogi z oferty Decathlonu, także łącznie nawet z hulajnogą elektryczną, więc jeżeli szukacie dla swoich pociech na przykład hulajnogi, to też możecie je u nas kupić. Mamy deskorolki, biorąc pod uwagę dobrą gwarancję firmy Decathlon, łatwość dostaw, magazyny, które mają tutaj blisko, co jest ważne przy obecnych kłopotach coraz większych z ruchem i z zaopatrzeniem sklepów, to myślę, że takie wyjście z roli troszeczkę, mimo że zupełnie niespodziewane jeszcze niedawno, jest dobrym ruchem zarówno dla marki Decathlon, jak i dla nas. No i dla naszych i dla ich klientów jest w tych trudnych czasach jakimś może ułatwieniem, bo wiadomo, że kwarantanna i że siedzimy w domu, ale czasem warto wyjść się przewietrzyć, w pojedynkę zrobić sobie lekki trening, żeby utrzymać ciało w sprawności, żeby trochę przewietrzyć głowę i żebyśmy tu wszyscy wspólnie nie zwariowali i jakoś ten trudny czas przetrzymali, zachowując sprawność, która niestety na pewno nam się przyda, jak już będziemy z tego kryzysu wychodzili.
No bo ktoś to wszystko będzie musiał potem postawić na nogi. Tyle na dzisiaj. Piszcie w komentarzach, co sądzicie o tej maszynie, co sądzicie o naszym pomyśle wspólnym z marką Decathlon. Czy ten model Wam się podobał? Jeżeli tak, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, zaznaczcie dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych nowości. I co, do zobaczenia albo na rowerze, jeżeli będziemy już mogli normalnie wyjść pojeździć, albo na kolejnym wideo, które postaram się dla Was regularnie nagrywać. Dzięki i do zobaczenia. Cześć!